27 lat temu premierę miał ostatni, prawdziwy Fallout. Jedne źródła podają 30 września, inne 29 października 1998 roku jako datę premiery. Ale jedno jest pewne, właśnie minęło 27 lat od debiutu Fallouta 2. To kultowa gra RPG będąca częścią równie kultowej serii, która na trwałe zapisała się w historii gatunku. Stworzona przez Black Isle Studios i wydana przez Interplay Entertainment, kontynuowała wątki rozpoczęte rok wcześniej w pierwszym Falloutie, przenosząc graczy ponownie do postapokaliptycznego świata pełnego czarnego humoru, moralnych dylematów i niezapomnianych postaci. Pod względem rozgrywki Fallout 2 pozostał wierny swojemu poprzednikowi. To klasyczne RPG z turowym systemem walki i charakterystycznym izometrycznym widokiem. Grę cechuje ogromna swoboda eksploracji, możliwość nieliniowego rozwiązywania zadań oraz rozbudowany system dialogów, które pozwalały graczom kształtować historię według własnych wyborów. Choć Fallout 2 nie był ostatnią grą w izometrycznym rzucie, kłania się tu Fallout Tactics, to właśnie on stanowi symboliczny koniec klasycznej ery serii, czasu zanim Bethesda przekształciła ją w pełnoprawne 3D z widokiem z perspektywy pierwszej osoby. Wydany w 1998 roku tytuł był większy, bardziej złożony i znacznie śmielszy od oryginału. Fallout 2 nie bał się łamać zasad moralnych, fabularnych i społecznych, dzięki czemu stał się czymś więcej niż tylko kontynuacją. Po 27 latach Fallout 2 wciąż zajmuje wyjątkowe miejsce w sercu fanów. To tytuł, do którego wracają zarówno gracze, jak i twórcy, traktując go jako wzorzec. Dla wielu to ostatni prawdziwy Fallout. Surowy, zabawny, brutalny i zaskakująco aktualny. Co ważne, gra wciąż jest dostępna na PC. Można ją kupić na platformach Steam, GOG i Epic Games Store.